Siemanko, z tej strony Kamyk, witam was w kolejnym odcinku Road to Glory Ultimate Team i mamy piątek po nagrodach, więc zaraz pokażę wam nagrody, a później pokażę wam skład, który tuż przed ligą weekendową, jeszcze dzisiaj zmieniłem e, na, na, na dzisiaj po prostu. E, dzisiaj stream troszeczkę później, nie o szesnastej, tylko o siedemnastej, o, o to, za to muszę was przeprosić. Zaczniemy później, będzie trochę długi, dłużej, e, o dziewiętnastej wyjdą jakieś specjalne karty, zobaczymy e, co to. W każdym razie, najpierw paczki, a później przejdziemy live do składu. Łapka w górę, subskrypcja, zaczynamy. Wow, trzecia ranga, cudownie, że od poniedziałku, znaczy od wtorku do środy nie było czego robić, w sumie od poniedziałku. Mamy nagrody za Golda jeden, odbierzmy to, zobaczmy. pięćdziesiąt monet na pewno się przyda, dwie duże paczki za sto tysięcy i jeden z czterech piłkarzy dwa razy. No zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Pierwszy player pick, ja niczego nie oczekuję. Ehm, tak naprawdę bardzo bym chciał ehm, Depaya. Depay byłby, byłby spoko, ale jeżeli nie dostanę, no to e, nie będzie smutku. Osimhen, mam Osimhena Ones to Watch, więc jakby nie spodziewałem się nic, dostałem nic. Dobra. Mm, paczka za trzydzieści pięć tysięcy na start. Zobaczmy, czy chociaż jeden walkout będzie w tych czterech paczkach. Każda jest wymienna, więc... No za trzydzieści pięć tysięcy Andre Almeida. Pyk, paczka za pięćdziesiąt pięć tysięcy. Zobaczmy. Bez walkoutu. Marco Asens, As, Asensio. No i dwie paczki za sto tysięcy. Zobaczmy. Hm. Nie, żebym oczekiwał czegokolwiek, ale jest walkout, jest nieźle. O, niebieski walkout, więc nawet nie musi to być prawdziwy walkout. No isko. To nie jest prawdziwy walkout nawet, nie? Więc to jest fake walkout. Jak tak jak fake taxi. Inform. <laughs> Opłacało się. No, upgrade to będę miał do składu. Uuu. No i mamy nasz składzik, jak tu widzicie, Road to Glory. Na bramce, a nawet nie widzicie na bramce kto jest, bo zasłaniam wam kamerką. Bardzo dobrze. W każdym razie długo się zastanawiałem nad tym składem. Wczoraj jeszcze na napadzie był Mbappe, teraz tego Mbappe nie ma. Ale skład wygląda następująco. Nie wiem, czy jesteście zdziwieni, czy nie, ale będę grał Neymarem na siedmiu zgrania. Teraz on ma jeszcze sześć tego zgrania um, dzięki menadżerowi, e, ale kiedy dostanie um, jeszcze z klubu za dziesięć rozegranych spotkań, na razie tych spotkań ma, ma pięć, e, wtedy dostanie jeszcze jeden zgrania więcej. Um, tutaj obok niego Gabriel Jesus, Gabriel Jesus, Gabriel Jesus, Alan i Fred. Alan, Fred, moja dwójka defensywnych pomocników. Z lewej Hazard, cały czas niewymienny, sto dziewięćdziesiąt dwa spotkania rozegrane już. Z prawej strony Lucas, z którym dobrze mi się grało. Na prawej obronie jest Hector Bellerin, ale będzie Nelson Semedo, niedługo go kupimy. Jest Gomez, Eder Militao i Mendy oraz Alisson, też Alisson niewymienny w bramce. Jak widzicie, obronę porównując do zeszłego tygodnia mamy nieco gorszą, natomiast wydaje mi się, że teraz argumenty w ataku mamy dużo większe, zwłaszcza z tym Neymarem. Miałem Mbappe, Mbappe jest droższy o około trzysta tysięcy, czterysta tysięcy od Neymara e, i po prostu trzysta czterysta tysięcy jakby zmieściłem w składzie, żeby, żeby był on o wiele do, lepszy, bo kiedy miałem Mbappe na napadzie, na lewej stronie grał Marcelo, e, w środku obrony grał Bailly, no, z prawej strony w ogóle grał Gelson Martins, więc wydaje mi się, że ten skład jest o wiele lepszy i dzięki niemu zejdziemy o wiele, wiele dalej z tym składem. Grałem już trochę nim Division Rivals, w pierwszym meczu dostałem sześć do zera. <laughs> Później wygrałem cztery jeden, więc no zobaczymy. W każdym razie co do wytycznych i taktyk na ten weekend. No i tak, przez tydzień próbowałem dużo cztery cztery dwa, koniec końców zostajemy na cztery dwa trzy jeden, zrównoważony pięć pięć, zrównoważony pięć pięć, trzy trzy, więc podstawowa taktyka tylko na formacji cztery dwa trzy jeden. No, jeżeli chodzi o formację, sami widzicie, jak to wygląda. Neymar, Hazard, Gabriel, Lucas, Fred, Alan, Mendy, Militao, Gomez. Tam będzie oczywiście Semedo i Alisson w bramce. Jeżeli chodzi o wytyczne, u Neymara dałem tylko zostawaj z przodu. Nie ma wybiegaj za plecy obrońców, ma zostawaj z przodu. Gabriel nie ma nic, na lewej stronie po, w pole karnych przy centrach, na prawej w pole karnych przy centrach. Alan już nie ma agresywnych przechwytów, ma tylko zostawaj z tyłu i krycie środka. Fred ma w, tylko krycie... A, no... O, tak. I teraz krycie środka jest git. Mendy zostawaj z tyłu i z prawej strony Semedo będzie miał um, zostawaj z tyłu. Bardzo basicowe, bardzo podstawowe to, ale przejdźmy do meczu, bo chciałbym też Wam pokazać, jak oni w meczu się prezentują. Dobra, jest rywal, jestem ja gotowy na wpierdziel, bo w Division Rivals ostatnio dostaję więcej wpierdziel niż strzelam. Zwłaszcza jeżeli koleś ma Neymara, Mbappé i Cristiano Ronaldo. Bardzo, bardzo ciekawie będzie. O Jezus, dlaczego w odcinku takim wpierdziel będę miał? No dramat, dobra, zagrajmy, zobaczmy, z czym to się je.
No serio? Między nogami? Brawo Alisson, ale będzie dobitka. Nie, nie będzie blok. Ale powiem wam, e, chyba raz odebrałem tą piłkę w tej obronie, po czym e, jeszcze raz dobrze się ustawiłem. Wiedziałem, że koleś będzie chciał zagrać zwrotną do Ronaldo, e, a koniec końców i tak ta piłka została pod jego nogami. Dobrze, że ten Alisson wybronił. Powiem wam, że cud. I to, że jeszcze spadło pod jego nogi, to w sumie nie cud. E, ale teraz chyba stracimy bramkę. Kurde, kręci tym Mbappe Neymarem. Dobra, Cristiano dostanie tą piłę. Dostanie jeszcze Mbappe. No tak, tutaj <laughs> ta trójka z przodu to od razu śmierć na oczach, zwłaszcza w pierwszej lidze. E, ja niby mam tego Neymara, nie mam go co prawda na pełnym zgraniu, ale oj ciężary z takimi zawodnikami, oj ciężary. O, chłop robi co chce, no ale dobra, gdzieś tam w końcu odbierzemy, ale nawet jak chcemy pójść z kontrą, to <laughs> jego obrońcy są tak dobrzy też, że ciężko. No chłopi tutaj w pierwszej lidze naprawdę grają, grają solidną fifę i, i powiem wam, że z ostatnimi czasy ja gram po prostu o wiele też słabiej. Eee, przez to jest po prostu ciężko z wygrywaniem. Eee, i nie ma tutaj łatwych spotkań w pierwszej lidze, zwłaszcza że ci ludzie tutaj są napaleni na te paczki za e, sto dwadzieścia pięć koła e, i po prostu grają na sto procent umiejętności, tryhardują na maksa i po prostu no ciężko tutaj jest coś ugrać. Może teraz. E, tu pilnuje mnie ten Waran. Może tu teraz jest jeszcze szansa. A, myślałem, że będzie szansa na podanie, a chłop wyt idealnie. Ani się obrócić, ani tu podania nie można było zrobić. No i mamy dwa do zera. <laughs> Nie pokażę wam, jak ten skład gra, bo po prostu za każdym razem w Division Rivals w jedynym miejscu, gdzie tak naprawdę mogę się sprawdzić z przeciwnikami, trafiam na składy lepsze i na lepszych rywali. Mój poziom aktualnie stawiam, że to jest około trzeciej ligi, żebym tak mógł sobie na luzie wygrywać z, z ziomkami. No ale cóż. Zobaczmy, może teraz Neymar. Wow, Neymar z kick-offa strzelił. To jest ta karta, która, która może sprawić, że będziemy mieli nie Golda jeden, tylko Elitę trzy, chociaż widząc ostatnio, nie, tu się patrzyłem w kamerę, <laughs> widząc ostatnio to, co się dzieje w, w nagrodach za Elitę trzy, to ten Gold jeden nie jest taki zły, chociaż ja w tym tygodniu, sami widzieliście zresztą przed chwilą, co miałem.
Neymar.
O, Neymar? Może znowu? Neymar? Nie, no jak? Już wszystko zrobił dobrze, tylko wykończenia mu brakło. Na myśliwym chłop i nie trafił. No nie, no to powinien być remis. Ja nie wiem, czemu Neymar wypracował sobie tak dobrą sytuację, wyprowadził to tak dobrze, a jedyne co zrobił, to po prostu nie strzelił już w najłatwiejszej i dogodnej sytuacji.
No, no i trzy. Jak zablokuję nawet strzał jego wcześniej, to później e, chwila, moment, każdy z jego zawodników dopada. E, ja powiem wam szczerze, nie wiem, bo jak e, to już tłumaczyłem na live, jak ja gram przeciwko moim rywalom, to każdy z nich w obronie dopada od razu do mojego i tam go pilnuje za szmaty i nie da się za dużo zrobić, naprawdę trzeba tymi trikami dobrze operować. Natomiast kiedy moi rywale grają tak, że wchodzą w moje pole karne i świrują, czy to Ronaldo, czy Mbappe, to ja mam wrażenie, że jestem najgorszym graczem w defensywie, jaki kiedykolwiek powstał w Fifie i po prostu moi obrońcy nie potrafią zrobić zupełnie nic. I teraz ja nie wiem, czy jest jakiś nowy system obrony, o którym ja nie wiem. Czy ja źle naciskam przyciski z przyzwyczajenia z innych FIFA. Co się dzieje, że ja tej piłki nie potrafię tak dobrze odbierać jak moi rywale? No po prostu nie jestem w stanie tego pojąć ee, i, i mam ogromne problemy z tworzeniem ataków, a moi, problem, moi przeciwnicy problemów nie mają z atakowaniem, chociaż teraz może Mbappe, no, znaczy Mbappe, Neymar, Neymar, ale nie trafił. Neymar. <laughs> Co ja zrobiłem tym Neymarem? Jak? Nie nacisnąłem dwa razy R jeden, musiałem nacisnąć dwa razy R jeden przez przypadek, ale tam przyszedłem i mówię, dobra, już mam okazję do strzału, strzelam, patrzę, Neymar wykonuje trik. E, wydaje mi się, że raz nacisnąłem R jeden, a drugi raz chciałem nacisnąć R jeden do, do strzału finezyjnego już e, i po prostu zaakceptowało mi jako wypuszczenie piłki. Jaka szkoda, to mogło być na trzy dwa, mogło, powinno być na trzy dwa. Może teraz Fredzik. Piłka spada dosyć szczęśliwie pod nasze nogi, dobił to Lukas, okej. No tutaj sporo szczęścia w tej akcji. Mamy trzy do dwóch, chociaż szkoda, że ten pierwszy strzał był zablokowany, bo wydaje mi się, że dobrą okazję stworzyłem. No ale koniec końców fajnie podłączył się Lukas, strzelił na dwa do trzech, no i mamy kontakt. Dobrze, Lukas, może teraz z pierwszej, aj, ten strzał był naprawdę mizerny. Myślałem, że może gdzieś lepiej poleci w okienko jakieś czy coś, ale, ale nie, nic z tego. Niestety osiemdziesiąta czwarta minuta, nawet tu pressingu większego nie zakładam, bo jedna, jeden taki pressing i, i możemy stracić wszystko, chociaż teraz jest dosyć groźna akcja. Wybroniliśmy to, niestety żaden z moich zawodników nie dobiega do piłki i znowu przeciwnik ma okazję. Zobaczmy, no ciężko tu będzie stworzyć, widzę, jakąkolwiek dogodną sytuację. Cristiano zablokowany, złapę to? Złapę to. Jeszcze będzie jedna okazja. Może teraz? Ajajaj! Szkoda, szkoda, szkoda. No mogło to być na remis, ale niestety. Przeciwnik wygrywa trzy do dwóch. Powiem wam, że przy jego składzie, przy tym, że miał Ronaldo, Neymara, Mbappe, I, i taką obronę, no zobaczcie jeszcze raz na jego skład. Cristiano Ronaldo, Neymar, Mbappe, Rashford, Sissoko, Pogba, Mendy, Varane, Gomez, Semedo, Pope. No to, no to, to, to robi to różnicę jednak, e, wiecie, wolałbym dwa razy mieć Neymara niż Hazarda i zamiast Jesusa mieć Cristiano Ronaldo. To, to raczej oczywiste, że sam Neymar jest gorszy od trzech tak dobrych przeciwników. E, no był lepszy nasz przeciwnik, strzelił te bramki, e, tutaj ten Cristiano Ronaldo po prostu zamieszał, ja już tu obrony nie miałem. E, o, tutaj, e, tutaj no, po prostu ładna bramka, ja tutaj źle zagrałem w obronie. Tutaj natomiast gdzieś tam chyba się odbiło. E, nie, tutaj dośrodkowanie, więc znowu bardzo dobra sytuacja. Ja później strzelałem, strzeliłem tym Neymarem. E, zobaczcie, też dobrze namieszałem przeciwnikowi w głowie. Bardzo źle zachował się Pope. No i później ta akcja Cristiano, to chyba ta, ta odbitka dla niego, ale ja mówię, też miałem odbitkę. A nie, nie miałem odbitki. Nie wiem, wydawało mi się, że, że odbijał mu się częściej pod nogi. W każdym razie tutaj fartowna bramka Lukasem, chociaż tak jak mówię, miałem nadzieję, że tu Gabriel Jesus strzeli, ale, ale strzelamy na farcie, no trzy do dwóch. Zobaczmy jego rating, tylko mój spadł już prawie na granicę spadku z pierwszej ligi, no ale zaraz to zobaczymy. Ile nasz przeciwnik miał tego ratingu? Ten przeciwnik miał rating... Ha, okej.
Ile?
dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt dwa. A ja miałem tysiąc dziewięćset trzydzieści jeden. I prawie udało mi się e, to zremisować. Szkoda, że taki <laughs> matchmaking jest. Miejmy nadzieję, że FUT Champions będzie lepiej. Dzisiaj od siedemnastej zapraszam e, na Twitch T V slash Kamyk, tam codziennie streamuję. E, mamy już ponad czterysta subów, cały czas to rośnie, ta nasza społeczność tam, więc bardzo za to dziękuję. Trzymajcie się, do kolejnego odcinka. Nara! Tu leży woda, która prawdopodobnie będzie mi potrzebna w dzisiejszym streamie z FUT Champions, więc zapraszam Was tam bardzo serdecznie. Twitch T V slash Kamyk. Ja się z Wami żegnam, widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!